Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Nie, ponieważ ciągle słyszałem, że nigdy nie będzie amerykańskiego papieża. Po prostu dlatego, że polityka w Stanach Zjednoczonych ma zbyt dużo władzy światowej. Teraz nie potrzebują także wpływów w kościele, więc się tego nie spodziewałem. Tydzień po objęciu urzędowania przez papieża Leona czternastego, jego brat John Prevost zaszokował świat, łamiąc milczenie. W nieoczekiwanym i szczerym momencie mówił o obciążeniach, z którymi jego rodzina zmagała się od czasu, gdy jego brat zdobył władzę. A potem padło zdumiewające wyznanie. Nie miałem pojęcia, że tak szybko to nastąpi. I mogę wam powiedzieć, że od tamtej pory jestem bardzo cichy. Gryzę się w język z powodu tego, co tam na zewnątrz jest rozpowszechniane w mediach społecznościowych. Nie chcę podpalać dla Leo dodatkowego ognia. I tak ma wystarczająco dużo. Ta bezkompromisowa szczerość daje nam rzadki wgląd w ogromną presję, jaką wywiera papież. Jeśli ta historia fascynuje cię tak samo jak mnie, nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować. Na pewno nie chcesz przegapić tego, co będzie następne. Rankiem po jednym z najbardziej niezwykłych momentów w historii jego rodziny, John Prevost siedział w domu, gdy zadzwonił telefon. Po drugiej stronie był człowiek, który dzień wcześniej pojawił się na balkonie Bazyliki Świętego Piotra jako nowo wybrany głowy Kościoła katolickiego. Jednak dla Johna nie był to papież Leon czternasty. Był po prostu Robem. Tak było zawsze. I mimo kamer, światowych nagłówków i jeden przecinek cztery miliarda ludzi, którzy teraz patrzą na niego jako na duchowego lidera, Rob nie zmienił się ani trochę. Ze swoim typowym suchym humorem zapytał, czy już reporterzy poszli? John odpowiedział, że nie. No to na razie, powiedział Rob, śmiejąc się i rozłączył się. Ten krótki, zabawny moment daje nam zaskakujący i szczery wgląd w prawdziwy charakter papieża Leona. Przyziemny, bystry i nadal ten sam facet z południowej strony Chicago. Jedno jest pewne. To nie były zwykłe wybory. Gdy biały dym unosił się z komina kaplicy sykstyńskiej, a świat wstrzymał oddech, aby poznać imię nowego papieża, nikt poza kręgiem kardynałów nie przypuszczał, że będzie to Amerykanin, a co dopiero Rob Prevost. Jednak dla tych, którzy go znali, jego awans nie był zaskoczeniem. John na przykład przewidział to od samego początku. Niestety powiedział, że nikt nie mógł go od tego odwieść. Tego rodzaju determinacja nie pojawia się z dnia na dzień. Rodzi się przez lata poprzez poświęcenia, przekonania i głębokie poczucie powołania. Od swoich wczesnych lat w Chicago przez studia na Uniwersytecie Villanova w Pensylwanii po pracę misyjną w Peru. Rob nie podążał po prostu wytyczoną ścieżką. Stworzył ją sobie sam, krok po kroku, z intensywnością i oddaniem, które zwróciły uwagę nawet najbliższych przyjaciół. I mimo całej powagi i swojego silnego wewnętrznego powołania, Rob, teraz papież Leon czternasty, nigdy nie odciął się od ludzi, którzy podążali tą drogą z nim.
Przyjaciele, rodzina, koledzy z Villanova, nawet ludzie, z którymi pracował w Peru, wszyscy mówią to samo. Nigdy ich nie zapomniał. Dzwonił, pytał, był obecny, nie zniknął po prostu w hierarchii kościelnej. Dotrzymywał obietnic, pamiętał o urodzinach, rozmawiał o sporcie. Faktycznie, zadawano palące pytanie z jego starej dzielnicy w Chicago, czy był fanem Cubs czy White Sox. John jasno to wyjaśnił. Papież jest z drużyną White Sox, a nie Cubs. To może niewiele znaczyć poza Chicago, ale jeśli się stamtąd pochodzi, odpowiedź ta wiele mówi o lojalnościach. John sam dowiedział się o wyborze swojego brata w najbardziej przyziemny sposób. Czytał właśnie książkę w swoim salonie, pewnie rozkoszując się spokojnym momentem, gdy nadeszła wiadomość. Biały dym unosił się nad Watykanem. To był znak. Nowy papież został wybrany. Natychmiast włączył telewizor i zadzwonił do swojej siostrzenicy. I kiedy w końcu ogłoszono imię, imię jego brata, jego siostrzenica zaczęła krzyczeć. Nie ze strachu ani szoku, lecz z czystej radości, zachwytu i niedowierzania, że ktoś, kogo kochali, właśnie napisał historię. To był dokładnie taki krzyk, który zdarza się tylko wtedy, gdy twoje życie zmienia się w jednej chwili. Kontynuował jako brat, wujek, przyjaciel, a nagle staje się papieżem. I mimo tego ogromnego przełomu, Rob wciąż dzwoni do domu, wciąż żartuje, wciąż pozostaje tym samym człowiekiem. Oczywiście teraz cały świat patrzy na niego i próbuje dowiedzieć się, jakim papieżem będzie i jak poprowadzi Kościół przez jedno z najtrudniejszych rozdziałów. Jego bliscy wierzą, że będzie podążał śladami papieża Franciszka, ale na swój własny sposób. Jednak nawet w tym wyjątkowym momencie pojawia się gorzki posmak. John Prevost, brat Roberta, określił to wszystko jako gorzko-słodkie. Bo dla rodziny, która obserwuje go z daleka przez dziesięciolecia, ta nowa rola oznacza nie tylko białą szatę i uwagę całego świata, ale także oddalenie. Prawdziwe oddalenie. Rodzaj, w którym wizyta może wymagać paszportu i upoważnienia bezpieczeństwa, a nie szybkiej przejażdżki przez miasto. Czy kiedykolwiek go zobaczymy, jeśli nie polecimy tam? Zapytał John. To pytanie unosi się jak cichy westchnienie nad wszystkim, co celebrowano. Droga Roberta Prevosta nie zaczęła się w Rzymie. Nie zaczęła się nawet w katedrze. Zaczęła się jak wiele wielkich opowieści, w wyobraźni dziecka, które już wiedziało, kim chciało być. Jako chłopiec Rob nie tylko się bawił, on odprawiał mszę. Jego bracia Louis i John wzdychali, gdy mały Rob zbierał opłatki i rozdawał je z poważną miną jak Eucharystię. Brał to na serio i nigdy tak naprawdę nie przestał.
Wiedzieliśmy to tak naprawdę od początku, powiedział Louis. Będzie księdzem. Gdy był nastolatkiem, to powołanie zaprowadziło go daleko od domu. Rob poszedł do seminarium w Michigan i wracał tylko na wakacje i w święta. Kiedy rodzina zabrała go tam po raz pierwszy, John przypomina sobie powrót jako trudny i smutny. A teraz? Teraz jest jeszcze gorzej, mówi. Bo gdy twój brat zostaje papieżem, oddalenie staje się ostateczne. Piękne, ale ostateczne. Louis, najstarszy brat, nie rozmawiał z nim od czwartku dnia, w którym jego młodszy brat stanął jako papież Leon piętnasty na balkonie. Ale zazwyczaj często rozmawiają, najczęściej gdy Rob ogląda mecz piłki nożnej. Mały szczegół, który nadaje odrobinę ciepła i normalności obrazowi mężczyzny, któremu teraz powierzono duchowe prowadzenie ponad miliarda ludzi. Gdy Louis w końcu zobaczył relacje telewizyjne o wyborze swojego brata, w jego oczach pojawiły się łzy radości. To nie był tylko moment dumy. To była intensywność dziesięcioleci miłości, oddania i poświęcenia, które zalały go w jednym jedynym momencie. Ale zanim pojawił się papież Leon piętnasty, a nawet zanim pojawił się ojciec Bob, był po prostu Robem, młodszym z trzech braci, siedzącym w ławce kościoła parafialnego Świętej Maryi Zwiastowania na południowym krańcu Chicago. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych ta parafia była sercem społeczności. Rodzina Prevostów była tam w każdą niedzielę. Wszyscy trzej chłopcy uczęszczali do szkoły parafialnej. Ich matka, Mildred, była nie tylko przewodniczącą Stowarzyszenia Altarystów i Różańca, ale także grała w przedstawieniach teatralnych. Byli mocno związani z życiem kościoła. Zawsze tam byli, wspomina Noel Nice, która przypomina sobie, że w niedzielnej mszy siedziała za rodziną. Cała społeczność kręciła się wokół kościoła, ale ta społeczność nie jest już tym, czym była kiedyś. Stara katolicka twierdza na południu Chicago zbladła, jak wiele innych w Stanach Zjednoczonych. Historia Świętej Maryi, jej upadek, fuzja z innymi podupadłymi parafiami, zablokowane drzwi i ołtarz pokryty graffiti nie jest tylko lokalną tragedią. To symbol większej zmiany. Zmiany w amerykańskim katolicyzmie. Gdzie kiedyś parafie w miastach były pełne rodzin, teraz w wielu miejscach panuje pustka. Demograficzne zmiany, zmiany kulturowe i presja ekonomiczna, przerysowany obraz, wypchnęły wiernych na przedmieścia i zamknęły instytucje, które kiedyś stanowiły centrum sąsiedztwa. Wracajmy więc nie do Watykanu, ani do wspaniałych gmachów Rzymu, ale do skromnego ceglastego domu w Dalton w Illinois. Tam papież Leon czternasty, urodzony jako Robert Prevost, spędził swoje dzieciństwo. Nie właśnie w miejscu, w którym można by się spodziewać, że zacznie się papieska kariera. Żadnych szoferów, żadnych nauczycieli łaciny w domu. Tylko ciche brzęczenie życia pracowniczego na południowym przedmieściu Chicago.
Ten rejon nie był błyszczący ani znany. Z pewnością dopiero teraz. Ale ukształtował chłopca, który pewnego dnia miał zostać duchowym przywódcą ponad miliarda ludzi. Ale nie oszukujmy się, Rob nie pozostał w Dolton. Jego droga zaprowadziła go daleko poza ulicę jego dzieciństwa. Zapisał się do seminarium Świętego Augustyna w Michigan, internatu przygotowującego do kapłaństwa. I stamtąd jego świat tylko się powiększał. Peru, Włochy, Watykan. To była długa droga, pełna oddania, dyscypliny i oddalenia. Zrezygnował z znanych twarzy, spontanicznych odwiedzin rodziny, komfortu domu na rzecz czegoś większego niż on sam. Ale ta droga zaczęła się w miejscu, które, jak podkreśla badacz Rob Parral, jest miliardy kilometrów daleko od błyszczących przedmieść na północy i zachodzie Chicago. Pochodzi naprawdę z prawdziwego, twardego Chicago, mówi Pearl. I ma rację. Dolton i okoliczne południowe przedmieścia nigdy nie były symbolem prestiżu. Otoczenie ani nie było zielone, ani bez skazy. Składało się z autostrad, fabryk i torów kolejowych, miejsc, gdzie pracowano ciężko, bez rozgłosu. Miejsc, które są zazwyczaj ignorowane, chyba że coś się tam zdarzy. Donna Sagna, która dziś mieszka tuż obok starego domu Prevosta, przeżyła w tej okolicy ciężkie czasy. Obserwowała, jak zmienia się jej blok, jak sąsiedzi się wyprowadzają, jak otwarcie odbywa się handel narkotykami, jak dzielnica stara się trzymać razem. Ludzie często się wyprowadzali, mówi najczęściej, aby uciec przed przemocą. A jednak dziś jest dumna, że mieszka obok domu, który nagle opowiada świętą historię. Mam nadzieję, że przyniesie to trochę spokoju tej sąsiedztwu, powiedziała reporterom. I to wiele znaczy. Czasami, gdy świat po raz pierwszy od dziesięcioleci zauważa twoją ulicę, wydaje się to rodzajem odkupienia. Ta okolica w ostatnich latach stała się spokojniejsza. Teraz unosi się w powietrzu pewna cisza, może nawet pewna godność. Szczególnie gdy pomyśli się o tym, co oznacza mieszkać obok domu papieża. Ten dom, zresztą skromny i zadbany dom ceglasty, został sprzedany w zeszłym roku za jedynie sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Po szybkiej renowacji wystawiono go ponownie na sprzedaż prawie trzykrotnie. I teraz agent nieruchomości zastanawia się, czy nie jest wart jeszcze więcej. Bo w całym szacunku, to już nie jest tylko dom. To historia. Część drogi, która łączy Dalton z Kaplicą Sykstyńską. Ale nie chodzi tylko o dom. Chodzi również o kościół. Rodzinna parafia papieża Leona, świętej Maryi Zwiastowania, kiedyś była żywym miejscem. W ciągu dziesięcioleci przed narodzinami Roba rosła tak szybko, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku trzeba było zbudować trzeci budynek, dokładnie w czasie, gdy przyszły papież uczył się chodzić.
Przez lata Kościół kwitł. Był pełen życia, pełen rodzin, pełen wiary. Ale czas nie był dla niego łaskawy. Problemy strukturalne narastały, społeczność malała. W dwa tysiące jedenastym roku arcybiskup ogłosił budynek oficjalnie niebezpiecznym i go zamknął. Miejsce, w którym papież uczył się modlić, stoi dziś puste. Za ołtarzem widnieją graffiti. To boli. To ma wymowę. Wzrost jednego życia, upadek niegdyś kwitnącej wspólnoty wiernych. I nikt nie może nie zauważyć, że ta historia chłopca, który wyrósł z zanikającej dzielnicy i został papieżem, jest głęboko spleciona z historią katolicyzmu w Ameryce. Tak wiele parafii jak Świętej Maryi straciły swoje członkostwo, rozwiązały swoje struktury, zamknęły kościoły, ławki zakurzyły się. A jednak z tej dokładnie historii wyłania się coś niezwykłego. Papież Leon dziewiętnasty nie wyrastał w religijnym, bajkowym świecie. Wzrastał w rzeczywiście realnym świecie, ukształtowanym przez walkę i poświęcenie, zarówno na poziomie osobistym, jak i wspólnotowym. Jego matka Mildred aktywnie angażowała się w społeczność, prowadziła grupy, grała w teatrze. Zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jego ojciec Louis sprzedał rodzinny dom w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, po prawie pięćdziesięciu latach pod tym samym dachem. Rok później zmarł również. W wielu aspektach świat, który znał papież Leon jako dziecko, zniknął. Jego społeczność, jego rodzice, nawet towarzystwo w dzielnicy. Ale to, co pozostaje, to dziedzictwo tych początków. Dyscyplina, oddanie, zakorzenienie w miejscu, które nauczyło go pokory, zanim jeszcze zaczął uczyć się teologii. Rzym, Kaplica Sykstyńska i świat wstrzymuje oddech, gdy biały dym unosi się w niebo. Dla wielu, którzy patrzyli w tym dniu, imię Robert Prevost mogło być tylko imieniem. Nawet kardynał Timothy Dolan, arcybiskup Nowego Jorku, znany ze swojej otwartości, przyznał, że nie spodziewał się tego. Znałem go, powiedział Dolan, wzruszając ramionami w rozmowie z Erin Barnett z C N N. Ale ja byłem jednym z marginalnych postaci. Dokładnie to jest szczególne w cichych przywódcach. Działają najczęściej w cieniu, aż nagle stają na balkonie Bazyliki Świętego Piotra i machają jako papież Leon czternasty tłumowi tysięcy. Ale dla tych, którzy znali Roberta Prevosta, ten moment nie pojawił się znikąd. Może nigdy nie planował zostać papieżem, ale wszystko w jego życiu, wszystkie jego decyzje i posługa prowadziły w tym kierunku. Zanim kiedykolwiek nosił białe szaty czy kamery podążały za nim na każdym kroku, Prevost wypracował sobie reputację solidnego, refleksyjnego, wręcz mało widocznego mężczyzny. W watykańskich korytarzach nie był znany z przemówień ani wystąpień. Był tym, który słuchał.
A czasem to właśnie te osoby najbardziej zaskakują świat. Wychował się na południu Chicago, w skromnym życiu głęboko zakorzenionym w wierze, w parafii Świętej Maryi Zwiastowania. Potem było seminarium w Michigan, studia na Uniwersytecie Villanova, magisterium z teologii w Catholic Theological Union w Chicago, a w końcu doktorat z prawa kanonicznego w Rzymie. Ścieżka akademicka z pewnością, ale to nie tytuły najbardziej go ukształtowały. To było Peru. Tam spędził wiele lat, nie jako turysta, ale jako część społeczności. Jako misjonarz pomagał ludziom w Trujillo i ostatecznie prowadził miejscowe seminarium Augustynów. Peru nie było przystankiem. To stało się jego domem. Nawet się tam naturalizował, z paszportem i wszystkim. To nie jest tylko symboliczne. To wiele mówi o tym, kim on jest. Jego służba nigdy nie była listą kontrolną ani drabiną kariery. Chodziło o obecność, o pozostawanie, uczenie się i oddanie. W dwa tysiące piętnastym roku został biskupem Chiclayo, rozległej diecezji w północnym Peru. I nie prowadził jej z daleka. Przyjaciele i koledzy relacjonują, że osobiście odwiedził wszystkie pięćdziesiąt parafii, nie tylko raz, ale wiele razy. Nie chciał zarządzać kościołem tylko na papierze, chciał go znać, być wśród ludzi. Taki styl przywództwa, zastawszy rękawy, pojawiając się za każdym razem, pozostawia ślad. Edinson Farfan, obecny biskup Chiclayo, wspomina Leona jako kogoś, kto rozumiał życie na marginesach społeczeństwa, wśród biednych, zapomnianych, tych poza światłem reflektorów Kościoła. Może to też wyjaśnia imię, które wybrał, Leon czternasty. Imię z historią, dokładniej papież Leon trzynasty. Wspaniały głos Kościoła w sprawie sprawiedliwości społecznej, praw pracowników i roli wiary w zmieniającym się świecie. Wybór tego imienia zdaje się wskazywać na kontynuację tej wizji. Kościół, który zmaga się z rzeczywistymi potrzebami społeczeństwa, nie tylko żyje w ceremoniach. Fidel Purisaka, ksiądz, który ściśle współpracował z nim w Chiclayo, opisuje Prevosta jako kogoś, kto wszędzie, gdzie się pojawiał, przynosił ducha rodziny. Ciepły, obecny, głęboko ludzki. Niezwykły biskup, prowadzący zwyczajne życie, mówił. To wiele mówi w Kościele, który często krytykowany jest za hierarchię i formalizm. Papież Leon przez swoją skromną obecność prowadził jako przyjaciel, jako pasterz, jako wierzący człowiek pełen współczucia. A potem, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, Rzym ponownie wezwał papieża Franciszka, mianując go szefem potężnego dikasterion do spraw nominacji biskupów. Znacząca pozycja, szczególnie w Kościele, który przechodzi przez zmiany na wszystkich poziomach. Niebawem został mianowany kardynałem. Dzięki temu znalazł się w globalnym świetle reflektorów. Jednak nie stracił swojego humoru.
Niech zapyta tylko Mark O'Connor, australijski brat zakonny, który niedawno spotkał się z ówczesnym kardynałem Prevostem. O'Connor przyniósł mu prezent. Kardynał uniósł brew i powiedział: mam nadzieję, że to nie jest Vegemite. Nie, to nie był. To były czerwone ciasteczka Tim Tams. Kardynał odetchnął z ulgą. Tak, jest już papieżem, ale wciąż jest tym człowiekiem, który dokładnie wie, co lubi, a czego zdecydowanie nie. Kardynał Joseph Tobin z Newark pięknie podsumował, mówiąc, że praca między kulturami zmusza do zmiany myślenia, do nowego podejścia. I dokładnie to zrobił Robert Prevost. Nie tylko czytał o innych wspólnotach, żył wśród nich, prowadził je, uczył się od nich. I tak stoimy teraz przed niezwykłym momentem historycznym, gdzie Watykan i Biały Dom, dwie z najsilniejszych instytucji na świecie, są jednocześnie prowadzone przez Amerykanów. Po raz pierwszy w historii mężczyzna w białych szatach i mężczyzna w owalnym biurze dzielą nie tylko narodowość, lecz co zaskakujące, również historię wyborczą. Tak, papież Leon czternasty, wcześniej kardynał Robert Prevost, jest pierwszym amerykańskim papieżem. I to przynosi coś zupełnie nowego. Udokumentowaną ścieżkę z lokalu wyborczego i to w Illinois. To nie jest zaproszenie, aby analizować jego poglądy polityczne. Ale to prawda. W ciągu ostatnich dwunastu lat Leon głosował w republikańskich prawyborach, wcześniej w demokratycznych. I ten szczegół, jak banalny by się wydawał, dodaje nowy wymiar historii. Bo jeśli mamy papieża, który aktywnie uczestniczył w życiu cywilnym w Ameryce, to pokazuje, że nie został ściągnięty z dalekiego klasztoru. On przeszedł te same drogi, co miliony zwykłych Amerykanów. Stał w kolejce do głosowania. Ta przeszłość nie jest wszystkim, ale znaczy coś. Uczy papieską posługę w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy. Oczywiście można się spodziewać, że papież i prezydent z tego samego kraju natychmiast wywołują alianse polityczne lub wręcz napięcia, zwłaszcza biorąc pod uwagę podgrzaną globalną sytuację w ostatnich latach. Oczywiście porównania między papieżem Leonem a Donaldem Trumpem natychmiast zaczęły się pojawiać. Niektórzy byli pełni nadziei, inni sceptyczni. Media nie zmarnowały czasu, aby szukać sensacji i dokładnie tutaj zaczęły się interesujące sprawy. Konto na X, wiecie, dawnym Twitterze, istnieje od dziesięciu lat pod nazwą Robert Prevost. Od roku dwa tysiące piętnastego, kiedy Trump rozpoczął swoją pierwszą kampanię prezydencką, to konto wielokrotnie udostępnia wpisy krytykujące retorykę Trumpa, szczególnie w kwestii imigracji. Ton nie jest przychylny. Aby być sprawiedliwym, C N N jeszcze nie zweryfikowało, czy konto rzeczywiście należy do papieża Leona, czy ktoś po prostu używa jego imienia. Ważne zastrzeżenie, mimo to czas i treść zwróciły uwagę, szczególnie w czasach, gdy social media stały się rodzajem publicznego dziennika dla postaci publicznych.
Więc gdzie teraz stoimy? Kardynał Timothy Dolan, znany z tego, że nie owija w bawełnę, dał może najbardziej przyziemną odpowiedź. Powiedział, że fakt, że Prevost jest Amerykaninem, nie miał dużego znaczenia w konklawe. Nie chodziło o wybór kogoś, kto zrównoważył Trumpa lub odzwierciedlałby amerykańską politykę. Nie powinno nas dziwić, że widzimy w papieżu Leonie budowniczego mostów, powiedział Dolan. To w końcu oznacza łacińskie słowo pontifex. I ma rację. Zadanie papieża polega w istocie na jednoczeniu, a nie dzieleniu, nie byciu politycznym przeciwwagą, ale oferowaniu duchowego i moralnego prowadzenia całemu światu. Mimo to Dolan dostrzegł oczywiste pytanie. Czy papież Leon chciałby budować mosty do Donalda Trumpa? Chyba tak, powiedział z dyplomatycznym wzruszeniem ramion. Ale chciałby budować mosty do przywódców wszystkich narodów i to jest kluczowe. Nie chodzi o jednego człowieka, chodzi o wszystkich ludzi. Nawet Biały Dom, zwykle niezbyt znany z powściągliwości w krytyce, przyjął pojednawczy ton. Rzeczniczka prasowa Karoline Leavitt odpowiedziała na pytanie dotyczące potencjalnych krytycznych postów ze spokojem, wyjaśniając, że nie ma żadnej wrogości między prezydentem Trumpem a nowym papieżem. Jest bardzo dumny z tego, że teraz mamy amerykańskiego papieża, powiedziała. To wspaniała rzecz dla Stanów Zjednoczonych i dla świata. I modlimy się za niego. Papież Leon czternasty może mieć swoją historię, swoje akta wyborcze i być może kilka wymownych opinii. Jednak teraz wkracza w urząd, który wykracza poza narodowe granice i programy partyjne. Jego wyzwaniem i powołaniem jest przemawiać do całego świata, nie tylko do jednego kraju. A jeśli jego przeszłość nas czegoś nauczyła, to że słuchał, długo zanim my zaczęliśmy patrzeć. Jeśli podobał Ci się ten głęboki wgląd, nie zapomnij kliknąć lubię to i zasubskrybować nasz kanał po więcej historii o ludziach i momentach, które kształtują nasz świat. Do następnego razu.